Idzie sezon na Cabrio, Piotrek mi pozazdrościł, no to mu pomogę yy, zrobić jego, przerobić jego Defendera na Cabrio.
Dzisiaj nakręcimy pilotażowy odcinek z serii Co dziś łupie w moim trupie i bierzemy na warsztat Defenderka. Z racji tego, że się zrobiło już ciepło na polu, to stwierdziłem, że czas już zrobić to, co zrobiłem w zeszłym roku pierwszy raz, czyli wykorzystać drugi typ wentylacji, jaki występuje w samochodach Land Rover, czy to Seria, czy Defender, bo wyróżniamy dwa typy wentylacji w tych pojazdach. Pierwszy to są tak zwane zapalenia płuc lub drugi typ wentylacji, czyli ściągnięcie całej budy, w sensie dachu i boczków. To właśnie lubię w Land Roverze, że to jest pudełkowa budowa, skrzynkowa, modułowa, jak zwał, tak zwał, ale jego można dowolnie sobie rozbierać, przekładać, rozkładać, jak po prostu, nie wiem, kostkę Rubika czy coś i Lego.
Lego.
I, i można się z nim bawić. One fabrycznie, przynajmniej mój to jest jeszcze dziewięćdziesiątka, a nie Defender, z osiemdziesiątego siódmego roku wychodziły zunifikowane, czyli twardy dach albo mógł być, mogła być zwykła plandeka i dlatego też na bokach ma takie specjalne haki do tego, że jak się z-, jakby wyszedł z plandeką, to po prostu, czy się by ściągło dach i chciało założyć plandekę, to bez problemu można sobie przejść z jednego w drugie.
Jaka partyzantka. Dobra.
Pierwszą i zasadniczą rzeczą i w zasadzie jedyną modyfikacją, jaką trzeba poczynić, to jeżeli się ma dodatkowe oświetlenie na dachu, tak jak ja, to trzeba je jakoś zmiśkować, żeby można je było rozpinać. I tutaj sobie zamontowałem takie kosteczki jak do domu i po prostu się wypina kable, cyk. One są ponumerowane już wcześniej, mają kropeczki i kreseczki, żeby pamiętać, żebym nie musiał później szukać, który jest który. No i się rozpina te kabelki po kolei. I w ten sposób uwalniamy elektrykę dachu, a są o tyle wygodne te kostki, że nie trzeba izolować później kabli. W Defenderze jest do rozkręcenia w stosunku do Samuraja, którego, w którym też ściągałem dach. Jest dużo więcej rzeczy do wykręcenia, aczkolwiek je się bardzo szybko rozbiera. Z przodu mamy do wykręcenia słoneczniki, kierowcy i pasażera. Odchylamy następnie podsufitkę i pod nią jest bodajże osiem śrub, które trzymają dach do ramki szyby. Następnie mamy do odkręcenia pasy z, z jednej i z drugiej strony i później mamy Jedno mocowanie dachu tutaj i drugie mocowanie dachu tutaj. Po odkręceniu tego, co pokazałem z przodu, zostają tylko do odkręcenia dwie śruby z tyłu. Jedna z tu, a druga analogicznie z drugiej strony. I, i to w sumie tyle. Tyle trzeba, żeby zdjąć dach z defa. Z tyłu do odkręcenia nam zostaje drabinka na dach. Ją trzeba zdemontować w całości, żeby móc później spokojnie położyć dach na przykład na ziemi. I zostają nam zawiasy drzwi tylnych. Ja osobiście nie demontuję całych, tylko je rozkręcam tu na środku zawiasów. No i później tylko wyjmuję drzwi jak, jak w domu. Fuk do góry i na półeczkę.
Piotrek, chyba dałeś nowe śrubki, bo się tak ładnie odkręcają.
No.
Ale podkładki już nie ma.
Co? Nie ma podkładeczek?
Co tam, panie prezes?
Ale z, z tam jest płaskowniczek.
O kurde.
No, nie ma biedy, żeby nie wyrwało. Widzę, że zacząłeś od tyłu. <laughs>
Czekaj, wstrzymaj. Ściągnij mi. Albo dobra, nic mi nie ściągaj, trzymaj to.
Gdzie?
Dobra, jest. Jak mi pospadają.
Gdzie?
Kurde, to jak to pasuje, jakby to było stąd.
No. Dość tak pasowne, nie?
No.
Ale zwróć uwagę, jak jest dopasowany ten płaskownik, jak on jest tu wy-, wyszlifo-, wyszlifowany, żeby się zaciął przy demontażu.
Trzymaj śrubeczki, żeby się nie zgubiły.
Istotną kwestią, przynajmniej dla mnie, bo jestem strasznie zapominalski, jest to, żeby sobie poskładać te rzeczy w miarę do kupy, żebym pamiętał kolejność wykonywania działań. Więc jak zdemontowałem tylne drzwi i one mają, one się składają śruba, nakrętka, kuleczka, która tam pracuje, na której jeżdżą, sprężynka i to ma być w tej kolejności, więc sobie od razu składam te, te wszystkie śruby w ten sposób, żeby potem jak na koniec sezonu przyjdzie jesień i będę zakładał z powrotem dach, żeby po prostu nie zapomnieć o tym, w jakiej kolejności to było ułożone. To jest, to są lata doświadczeń po prostu z pogubionymi rzeczami. <laughs> Po, po jakimś okresie czasu, kiedy coś rozmontowałem, zostawiłem, a leżało miesiąc, dwa, a potem nagle, kurde, jak to było poskładane. <laughs> Także polecam sobie składać mniej więcej rzeczy w takiej kolejności, jakie są, żeby potem nie mieć problemu.
Yy, no to następnym krokiem będzie odkręcenie drzwi. W Land Roverze dziewięćdziesiątce drzwi są w całości razem z ramką na szybę, a z serii trzeciej były drzwi dzielone. Yy, I mamy takie jakby kowbojki, jak na przykład we Wranglerze czy W ułazie starym. Szyba, tam zresztą szyba była przesuwana, można było zdemontować pół drzwi i takie właśnie drzwi założymy. Zobaczycie, jak będzie wyglądało, jak to będzie skręcone. Przyznam się po cichu, że Land Rover ma bardzo fajne rozwiązanie, którego na przykład nie ma w Samuraju, a mianowicie lusterko jest przykręcone do zawiasu, przez co wymieniając drzwi nie musimy odkręcać lusterka, które na przykład w Samuraju jest przykręcone do drzwi i w momencie jak wywalimy drzwi z Samuraja, to nie mamy lusterek i trzeba kombinować, jak to zrobić, żeby potem to lusterko w Samuraju przykręcić. A tu odkręcamy drzwi, przykręcamy kowbojki i jest bez roboty. Piotrek mnie tu cały czas instruuje, bo, bo się boi o swój zabytek, żeby mu nie pogubił, nie pogubił zabytkowych części. <laughs> Oj.
Jestem bardzo dużym estetą i przywiązuję wagę do czystości w moich samochodach.
Masakra, jaki to jest syf. Tu proszę bardzo. To nic tylko podlać i zasadzić trawkę. I nie rozumiem, jak Piotrek może dbać tak o swój zabytkowy, piękny brytyjski pojazd. Dramat.
To są drzwi albo z serii którejś, albo z początkowej wersji yy, właśnie dziewięćdziesiątki, bo one były troszkę pomieszane. Niektóre miały jeszcze yy, właśnie te dzielone drzwi, a niektóre, tak jak mój, miały już w całości z szybami na korbę. I tutaj mamy właśnie otwory po mocowaniu tej górnej ramki. Ona sobie tu przychodziła. Yy, I co? Te drzwi są dużo lżejsze. Dużo więcej miejsca mamy w kabinie, bo one tutaj mają takie wklęsłe są. I zawiasy są bardziej sexy, bo są schowane. Nie biją po drzewach, nie urwie się plastik, tylko porządne, proste zawiasy, znaczy się klamki. No, trzymaj.
No.
To jeszcze dół. No. Dobra, jest, są nasze. I my je.
Piękny samochód. Jak Lego.
Dokładnie. I to duplo. <laughs> Co? Od razu szybki montaż.
Dawaj. To musi być szybka piłka. Jak na rajdzie musi być ciśnienie.
Mhm.
Lego duplo. Dobra jest. Możesz puścić już sobie resztę do
Każde dziecko pokocha twoje Lego Duplo.
No.
Troszkę zmieniła się faktura koloru, ale ładnie nadają mu charakter te naklejeczki stare.
Ładne te drzwi.
Takie nie za nowe.
Takie nie za proste.
Popuść ją tylko trochę.
I z drugiej strony. Tak? O.
Czekaj. No, czekaj, a do czego ona jest przy... No, tylko ją popuść troszkę. Bo ławeczki zostaną, bo będziemy robić safari.
A będą lwy?
No, takie zabłocańskie lwy.
A tygrysy?
Nie, ale będą rekiny.
Yy, wszystko już mamy poodkręcane. Yy, boczki pościągane, poodkręcane wszystkie śruby, pasy ściągnięte. No i powoli będziemy próbowali ściągnąć tego, ten daszek, zobaczymy, ile to waży, bo jak już to troszkę tak lekko dźwigaliśmy, to wydawało się, że jest dość ciężki. Zobaczymy, ale coś, jakoś to zrobimy.
Pan samochodzik,
Pan samochodzik,
pan samochodzik,
pan samochodzik.
Nikt mu nie przeszkodzi, aby ciebie zabrać też. Tajemniczy trochę ktoś,
Ale bardzo miły gość.
Nasz pan samochodzik zrobi wszystko to, co chcesz.
Noc nas zastała przy tym ściąganiu dachu i mieliśmy już z Jarkiem iść do domu. Jarek poszedł, a ja jeszcze nie dałem sobie spokoju i zrobiłem parę rzeczy. Mianowicie odkręciłem sobie snorkel, żeby móc kłaść szybę, bo chciałem strasznie kłaść szybę przednią. I zamontowałem podpórki pod to, żeby tą szybę móc położyć, bo ona się oryginalnie kładła na koło zapasowe, które tu miałem. Ale że jest za duże, żeby je wozić na masce, no to musiałem się czymś poratować i założyłem sobie podpórki leciwe, ale dobre i trwałe, bo to są z Gaza sześćdziesiąt dziewięć. No i za chwilę przyjeżdżają Jarek z Edytą, jedziemy w teren. No i ciekaw jestem szczególnie opinii Edyty, bo ona w ogóle nie wie, co myśmy tutaj kombinowali wczoraj wieczór i, i co wykombinowaliśmy w ogóle z Jarkiem w kwestii tego samochodu, że będzie bez dachu.
Ej, pierwszy raz
Siema.
Cześć!
witacie mnie z kamerą, to znaczy, że tutaj coś się święci.
Mamy niespodziankę.
Ale ja już urodziny miałam.
Chodź. Ale ja nie miałem.
A. <laughs>
<laughs> Dobra, to teraz zamknij oczy i czekaj na niespodziankę.
Aha. Tak w ciemno to trochę się <laughs> boję. Nikt mnie nie prosił o zamykanie oczu tak bez powodu.
Ale zawsze wszystko w ciemno się robi.
No dobra.